Jedziemy do Poznania. Dzisiejszy nas, nasz wyjazd <clears throat> myślę, że będzie bardzo ciekawy. Pierwszą takim przystankiem będzie redakcja, redakcja Głosu. Myślę, że jedyna redakcja tak, tak duża tutaj w naszym rejonie wielkopolskim. A kolejnym przystankiem będzie drukarnia. E, drukarnia, gdzie są e, jedyne chyba też w Wielkopolsce maszyny drukujące, których nigdzie nie zobaczycie. Myślę, że będzie ciekawe.
O matko, i to mi się podoba. Pozdrawiamy.
Nie wiem.
To zapraszam za mną. To jest centrum życia redakcji, wydawca inter-, wydawców nami internetowymi, e, social mediami i tak dalej. To jest też studio, studio wideo. No a tak codziennie strony sportowe i tak są. Myślałem, że się dowiemy właśnie dziś. W składzie papierowej gazety. Wczytywać się nie musicie. Ja oczywiście mogę w każde z tych pudełek wejść. Jedną stronę i już mam gotowe pudło do wypełnienia.
Myślałam coś słodkiego, bo aż
Tak kiedyś wyglądał Nie było składu komputerowego, to składało się na tego typu maszynie. Tutaj macie jeden z pierwszych głosów. Zaraz.
Jest program do impozycji.
Tak jak powinny być ustawiane w stosunku na stronie. Czyli na przykład przy szesnastu stronach, jak tu jest, no, no, tu jest na przykład Głos Wielkopolski.
Otworzę głos, wiesz, dzisiejszy.
Ta płyta jest oznaczona, jeżeli to jest literka M, to to jest magenta, zresztą widać, to jest wtedy czerwone. To są strony, tak jak teraz są płyty. Tak kiedyś była to taka forma.
Podnieście to.
Ile to waży?
Podnieście. Podnieś.
No nie wiem, czy to podniosę.
Nie, nie, no każdy z was podniesie, tylko że jest to ciężkie. To jest prawdopodobnie Ekspres Poznański, kiedyś była taka gazeta. Za pomocą lasera jest rysunek przenoszony na płytę i w tym urządzeniu jest to wszystko wywoływane. Tutaj, tutaj są nakładane do tego urządzenia płyty i automatycznie one są pobierane i naświetlane. Tak zwany zimny offset, bez pieca, wygrzewana gazeta.
Proszę bliżej. Każdy kolor po kolei. W tym urządzeniu, które się nazywa pasownik. No i tutaj to jest w zasadzie serce tej drukarni, ponieważ z tego pulpitu panowie maszyniści ustawiają wszystko. Pasowanie, nasycenie kolorów, ustawiania jest prędkość, zadawany jest nakład. Tutaj do maszynę tam do samej góry są rolki już. No i ważne urządzenie
Do rolek.
do rolek. To wszystko tym, że będzie nam się łatwiej pracowało.
A w ogóle, tak. A ja wam w szkole wytłumaczę, dlaczego czarny tylko z black, a nie inaczej.
Najważniejszy punkt programu. Dojechaliśmy. McDonald's. Tak, jakie szczęście się maluje na myśl o Big Macu, słuchajcie.
Te gazety leciały po tej taśmie.
Co ci się najbardziej podobało?
Też mi się podobało. W, dru- w drukarni też mi się podobało.
Słucham? Drukarni się podobało.
E, McDonald's i
Drukarnia. Mi się wydaje, że drukarnia.
I drukarnia.
drukarnia. No jak te gazety tak
Drukarni było super.
Okej, dobra.
wędrowały. W tej redakcji tam.
W redakcji się podobało, dobra. Okej. Strefa spa po prostu.